Witajcie na kanale politycznym. Działająca na rzecz Rosji grupa Wagnera, czyli grupa najemników dowodzona przez Jewgenija Prigożyna, doczekała się na wojnie swojego amerykańskiego odpowiednika. Kim jest grupa Mozarta? To byli żołnierze amerykańskiej piechoty morskiej, którzy szkolą Ukraińców do wojny. Została założona w czasie wojny przez byłego dowódcę USA Andrew Milburna, żołnierza piechoty morskiej, który dowodził grupą zadaniową operacji specjalnych podczas wojny z tzw. Państwem Islamskim. Zapraszam na materiał o grupie Mozarta. Skoro na wojnie na Ukrainie działa słynąca z okrucieństwa rosyjska grupa Wagnera, to musiał powstać oddział będący jej dokładnym przeciwieństwem. Tak to sobie wymyślił emerytowany pułkownik Marines Andrew Milburn, który skrzyknął grupę weteranów sił specjalnych i założył grupę Mozarta. Teraz obie formacje znalazły się pod Bachmutem, twierdzą rosyjscy blogerzy wojenni i zagrzewają do starcia. Amerykańscy najemnicy z grupy Mozarta przeciwko grupie Wagnera. Emerytowany pułkownik piechoty morskiej Andrew Milburn był już widziany w Bachmucie, gdzie pomaga Ukraińcom. Wiosną Milburn ogłosił się likwidatorem naszego PKW Wagner, który aktywnie działa na kierunku Bachmutu. Napisali autorzy rosyjskiej Szarej Strefy oraz wojennego bloga Warpost. Jak sugerują, obie grupy będą miały okazję spotkać się na froncie. Gdyby zestawić sylwetki pułkownika Milburna oraz szefa Wagnerowców Jewgenija Prigożyna, ta dwójka byłaby niczym Batman i Joker, albo Superman i jego złowieszczy przeciwnik Lex Luthor. O Rosjaninie mówiliśmy już, że dzięki wojnie na Ukrainie buduje swój polityczny kapitał. Prigożyn to jeden z najbliższych współpracowników Władimira Putina. Jako biznesmen działa w branżach rozrywkowej i gastronomicznej, stąd przezwisko Kucharz Putina. Najemnicy grupy Wagnera pomagają politykom sprzyjającym Rosji w niestabilnych krajach Afryki, jak Republika Środkowoafrykańska, Mali, Niger i Burkina Faso. Nie chciałbym być uznawany za przeciwnika grupy Wagnera, bo to, co robimy, jest zgoła inne, tłumaczył pułkownik Milburn dziennikowi Guardian. Niedawno zdecydował się pokazać mediom, jak trenuje ukraińską obronę terytorialną. Przedstawiał się jako prywatna firma. Miał 30 instruktorów z zachodnich armii, którzy szkolili oddziały ponoszące wcześniej poważne straty w walkach o Donbas. Zajmujemy się także ewakuacją cywilów ze strefy walk, wyjaśniał pułkownik. Nazwa Grupa Mozarta została wymyślona przez jej członków jako muzyczne odniesienie do osławionej grupy Wagnera, rosyjskiej organizacji paramilitarnej, często określanej jako prywatna armia Putina. Milburn mówi, że na początku był nieco sceptyczny co do nazwy, ale teraz stała się marką. Nie chciałem być kojarzony ani porównywany z grupą Wagnera. To, co robimy, jest zupełnie inne, jest ich przeciwieństwem.
Grupa Mozarta jest finansowana przez prywatnych darczyńców z USA. Pułkownik może liczyć na szczodrość, bo jest znaną w kraju postacią. Odszedł na emeryturę w 2019 roku jako szef sztabu komórki odpowiedzialnej za prowadzenie operacji specjalnych USA na całym Bliskim Wschodzie. Opublikował swój wojenny pamiętnik pod tytułem Kiedy zbiera się burza, w którym opowiedział o kulisach powierzonej mu misji pokonania ISIS w Iraku. Karierę zaczął jako szeregowiec wstępujący w szeregi Marines. Na Ukrainę pojechał w marcu 2022 roku, kiedy ważyły się losy atakowanego przez Rosjan Kijowa. Miał pisać teksty do wojskowego serwisu internetowego, ale uznał, iż z etycznego punktu widzenia konieczne jest większe zaangażowanie. Grupa Mozarta dostarcza również pomoc humanitarną, w tym produkty sanitarne i żywność na linię frontu oraz ewakuuje osoby znajdujące się w trudnej sytuacji z obszarów wysokiego ryzyka konfliktu. Ukraińscy żołnierze przechodzą przyspieszone 5- lub 10-dniowe kursy w zakresie posługiwania się bronią, strzelania, manewrowania i taktyki bojowej, których opanowanie w idealnym przypadku zajęłoby 6 miesięcy. Członkowie grupy mozartowskiej, którzy prowadzą szkolenie z rekrutami, komunikują się przez dwóch tłumaczy, ale według Milburna to za mało i starają się o więcej. Ukraińscy żołnierze szkolą się w pobliżu linii frontu, ponieważ ich dowódcy nie mogą ryzykować zbyt długiej nieobecności na polu bitwy na wypadek natarcia Rosjan. Idealnie byłoby, gdyby w grupach szkoleniowych było jednocześnie od 100 do 200 osób, ale nie stać ich na wycofanie tylu z nich ze stanowisk. Ukraiński rząd nie chce przyznać, że wielu jego żołnierzy nie ma odpowiedniego przeszkolenia, ale walczą z Rosjanami, którzy na szczęście też nie są wyszkoleni. Ale ci żołnierze nadrabiają brak doświadczenia entuzjazmem i determinacją. Mają pozytywne nastawienie, słuchają, są uważni i przede wszystkim mają świetne poczucie humoru. Podsumowuje Milburn. Andrew Milburn z pozycji eksperta ma 30 lat doświadczenia w prowadzeniu operacji specjalnych, wskazał najważniejszy błąd Putina. Wojskowy przekonuje, że ukraińskie społeczeństwo, wcześniej podzielone, przez wojnę stało się jednym narodem. Putin pomylił się w swojej ocenie, że da się ich zastraszyć atakami rakiet i dronów. Wyobraźcie sobie żołnierzy na linii frontu, którzy wiedzą, że ich rodziny są w niebezpieczeństwie. To wzmacnia ich odporność. Tworzy poziom nienawiści i nie chcę tego przesądzać, ale to prawdziwa nienawiść. Nie ma szacunku dla wroga po obu stronach, tłumaczy Milburn w internetowym podcaście Crisis? What Crisis?
Zapowiedź starcia obu grup komentuje pułkownik Piotr Lewandowski. Ta wściekłość i emocje są nakręcane przez rosyjskie farmy trolli wojennych. Nie sądzę, aby doszło do spotkania tych formacji. To wygląda jak jakaś propagandowa zagrywka i to z obu stron. Nazwanie oddziału Grupą Mozarta przez analogię do nazwy rosyjskiej grupy Wagnera pasuje do wojennego dowcipu oficerów Marines. Oddział pułkownika Milburna zajmuje się szkoleniem ukraińskich wojsk oraz ewakuacją cywilów z ostrzeliwanych miejscowości, a przynajmniej tak deklarują oni w swoich oświadczeniach. Szkolenie to cenna pomoc, co do reszty mam wątpliwości. Albo ktoś działa jako organizacja humanitarna, czyli bez munduru i broni, albo pojawia się na zapleczu frontu jako właściwie nie wiadomo kto.